Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki. Dziś jest to książka Ostatnie powitanie Daniela Radziejewskiego. I już Wam kochani zaczynam opowiadać, o czym tutaj jest. Czesia choruje i jej stan się z dnia na dzień pogarsza, ale na domiar złego okazuje się, że źli ludzie chcą ją skrzywdzić. Jej mąż Felix postanawia ratować swoją żonę i postanawiają ukryć się w kryjówce, w której przeczekają ten czas. Jej mąż jest byłym policjantem, więc troszkę wie, jak wszystko funkcjonuje i potrafi przewidzieć pewne sytuacje. Zaczynają ukrywać się przed ludźmi ojca, którzy są bardzo niebezpieczni, a Felix ma wrażenie, że chyba w przeszłości nacis- na, nadepnął komuś na odcisk i dlatego teraz chcą się na nim zemścić oraz na jego rodzinie. Postanawiają wyjechać na peryferia miasta, gdzie mają swój, swój azyl, takie miejsce, w którym mogą się ukryć, o którym właściwie mało kto wie. Okazuje się, że tam nie są sami, pojawił się tam nowy sąsiad, który wzbudza w nich sympatię i postanawiają wtajemniczyć go w swoje problemy, w swój, swoją tajemnicę. Młody sąsiad postanawia wspierać swoich nowo poznanych sąsiadów, którzy mają bardzo duże problemy. I z jednej strony jest bardzo przerażony całą sytuacją, ale obydwo, obydwoje, wszyscy tam w tej miejscowości mają jakieś tajemnice, które skrywają. Niestety Czesia coraz bardziej źle się czuje i nie ma już kompletnie siły, ale nie mogą jechać do szpitala, ponieważ ludzie ojca czają się, żeby ją porwać. Na pomoc przychodzi sąsiad Mel, który proponuje Czesi pomoc w ulżeniu bólu poprzez medycynę alternatywną. Małżeństwo ma troszeczkę wątpliwości, czy ma to sens i czy mogą zaufać sąsiadowi w tej kwestii, ale jednak gdy widzą, że kobiecie przynosi to ulgę, a ból zmniejsza się, to proszą go o pomoc coraz częściej. Akcja toczy się w Lesznie, czyli w moim mieście, dzięki czemu książkę wyczytało mi się o wiele, wiele ciekawiej. Znałam ulice, znałam miejsca, o których autor pisał, także jeszcze bardziej mnie to wciągało. Historia jest opisana w bardzo ciekawy sposób. Jest to książka, która wzbudza w czytelnikowi, w czytelnikowi strach.
Wzbudza niepokój, a na końcu sprawia, że mamy taki mętlik w głowie, zmusza nas do refleksji i do przemyśleń. Ja osobiście tę książkę przeczytałam ponad dwa tygodnie temu i kompletnie nie mogłam zebrać się do napisania recenzji, ponieważ w tej książce jest tak to wszystko opisane, że dopiero sam koniec wszystko wyjaśnia. Niestety nie mogę Wam do końca powiedzieć, o czym mówię i o co chodzi, ale naprawdę byłam w szoku, bo na końcu okazuje się, kto jest tym bandytą, kto jest ojcem i mnie to wprowadziło w takie jakby osłupienie, że nie wiedziałam, nie wiedziałam w ogóle, jak to ogarnąć. Książka jest bardzo wzruszająca, przykra, smutna, ale też wciągająca. Jeżeli ktoś lubi powieści obyczajowe z wątkiem kryminalnym, rewelacyjna książka na jesienne wieczory. Czyta się ją z jednym tchem i nie może się od niej oderwać. Cały czas miałam obawy o naszych bohaterów, co się z nimi stanie, czy uda im się ukryć i czy przetrwają to najgorsze niebezpieczeństwo. Powiem Wam, że zakończenie doprowadza do naprawdę głębszych przemyśleń. I jest książka rewelacyjna. Niestety więcej Wam nie mogę powiedzieć, ponieważ musicie tą książkę sami przeczytać. Jest to coś całkiem nowego od autora, więc jak najbardziej fajna książka, którą możecie przeczytać. Jest obszerna dość, ale czyta się ją jednym tchem, zapartym tchem do, dosłownie. Także kochani, nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że sięgniecie po tą książkę, bo naprawdę warto. A jak nie, to może dostaniecie od kogoś na święta, na Mikołaja czy coś takiego. To będzie super prezent dla kogoś. Także kochani, to na tyle dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!